Witam w tym czytaniu wszystkie koziorożce, byki oraz panny. To jest weekendówka dla Was, czyli tarot na ten weekend. Jeżeli potrzebujecie sesji indywidualnej bądź rozkładu, zapraszam Ciebie do wiadomości prywatnej. I tak, i tutaj pojawia mi się księżyc. To jest właściwie ciekawe, bo Wy jesteście takimi znakami, które lubią wszystko tak praktycznie rozwiązywać, ale też podchodzicie do tego bardzo analitycznie, czyli to nie jest tak, że jest problem i trzeba go rozwiązać. Natomiast jest problem, najpierw trzeba go przeanalizować i dopiero później rozwiązać. Wy macie taką naturę. I tutaj ktoś przed wami coś ukrywa. Mi się wydaje, że wy właśnie w ten weekend dojdziecie do wniosku, kto przed wami co zataił. Bo pewne sytuacje sprzeczne zaczęły się już pojawiać w tygodniu, na przestrzeni ostatnio można powiedzieć tygodni, ale w ten weekend rozświetli wam się w głowie wszystko, czyli zapali wam się lampka. Dojdziecie do wniosku, aha, o to chodzi. I to będzie bardzo ważne, dlatego mi się to pokazało, że to nie będzie taka tajemnica, że ktoś tam coś na was powiedział i wy się o tym dowiecie, ale to będzie coś bardzo istotnego, coś, co może dotyczyć waszej pracy. Ktoś, kto jest bardzo niedojrzały emocjonalnie, mi się tak pokazuje, że to jest osoba, która jest niedojrzała emocjonalnie i to ona przed wami coś próbuje zataić, żeby manipulować otoczeniem, abyście wy byli w tej takiej gorszej pozycji. Ale wszystko się rozwiąże, wszystko tutaj wam się rozświetli, także będziecie mieć naprawdę bardzo zamyślony weekend. Myślę, że sporo czasu na to poświęcicie. Natomiast co jeszcze fajne się tutaj pokazało, no to pojawi się pewien pomysł. Urodzi się pewien pomysł, o może w ten sposób, jak to się mówi. Będą to takie początki jakiegoś ważnego projektu, tylko nie idealizujcie za bardzo tego projektu. Nie idealizujcie tego projektu i przemyślcie w ten weekend to, jak ten projekt ugryźć od takiej realnej strony, żeby tego nie spieprzyć po prostu, bo z tego, co widzę, ma to potencjał, ale zbyt wyidealizowane kroki podejmowane odnośnie tego projektu, aby zacząć, będą bardziej szkodliwe niż pożyteczne. Dlatego zastanówcie się, zróbcie sobie biznesplan, wy jesteście w tym świetni po prostu. Pojawiają mi się tutaj niestety problemy z kręgosłupem. Możecie doświadczyć problemy z kręgosłupem lub z kolanami.
To może dawać się we znaki. Raczej weekend będzie właśnie skupiony na tych przemyśleniach odnośnie tych dwóch spraw. Spokojnie w domku, nie widzę tutaj żadnych szalonych wyjść. Będzie to spokojny raczej weekend. Nic się złego nie wydarzy. No poza tymi problemami zdrowotnymi, ale one Wam już doskwierają już jakiś czas, tylko po prostu w ten weekend odczujecie to dwa razy bardziej. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o Was, znaki ziemskie.